W Czernicy pomiędzy ulicą Kochanowskiego a Odrzańską powstaje nowa miejscówka, bardzo fajne miejsce dla mieszkańców Czernicy. Będzie to miejsce, a właściwie już jest, gdzie można na przykład posiedzieć sobie pod altaną, ale to też jest miejsce, w którym będzie siłownia taka zewnętrzna, na której będzie można wykonywać różne ćwiczenia. I właśnie w sobotę, pomimo niesprzyjającej aury, około dziesięć osób w czynie społecznym obsadziło te urządzenia. One na razie są wypoziomowane, ale jeszcze nie obsypane ziemią. Niestety warunki pogodowe przeszkodziły, aby dokończyć pracę. Niemniej jednak to miejsce niebawem będzie oddane do użytku, przynajmniej ta siłownia, ponieważ na placu ma być wykonanych jeszcze wiele innych robót. W tej chwili plac został ogrodzony, na tym placu stoi altana, przy tej altanie stoi takie grillowisko. No i z tego, co tutaj się dowiedziałem na miejscu, ma być zrobione boisko do siatki plażowej, no i może jeszcze jakieś inne atrakcje dla tych, którzy będą chcieli korzystać z różnych form wypoczynku właśnie na takim placu.